Cześć, siemano, z tej strony BOBERCING, witam was serdecznie w odcinku, w którym nazwałem patykiem go, ponieważ będziemy robili to, co Elo Mordo, który robił z tego jed-, v-, y, pierwszy odcinek i drugi. Jeśli chcecie zobaczyć ten, te dwa filmy, to macie link w opisie do jednego i drugiego. A jeśli chcielibyście tylko... A jeśli nie chcecie zobaczyć filmów, a chcecie zobaczyć inne filmy Elo Mordo, to też będzie jego kanał w opisie. A jeśli chcesz nas wesprzeć, to zostaw suba i lajka, a my lecimy z odcinkiem. Mianowicie dzisiaj u mnie w domu jest Mikołaj, mój brat cioteczny, który był na ostatnim filmie. Jak tym razem nic nie powie, to mu walnę w ryja. Gadaj coś.
Nie.
Powiedz chociaż siema. Powiedz chociaż siema. No to powiedz, błagam. Boisz się?
Nie.
A stać na głowie to się nie boisz już?
A ja nie stoję na głowie.
No właśnie.
A w sumie to zrobię.
Tylko głośniej, bo ten mikrofon cię w ogóle nie wyczytuje, no. Dobra, ciul z tym Mikołajem, przynajmniej mam nadzieję, że coś słyszeliście. A my idziemy sobie... Gdzie miałem plan zagrać sobie na Netherstormie, ale jednak nie, bo tam są takie ważne rzeczy typu, że tam nie ma knockback sticków. Nie wiem, czy tutaj wejść, bo tutaj śmierdzi fajnym, złym hittingiem. Śmierdzi złym hittingiem, więc chyba wiecie co wy... <laughs> Nie, nie, ja tego nie zrobię, tego nie zrobię. Wbijamy na C M C tradycyjnie, bo tam przynajmniej sety kolczaste są tanie, co bardzo mi się podoba, że, tu, że tam są tanie sety. Ej, ty, nie mogę kliknąć. Patrzcie na to, widzicie? Jest pokazane, że R B M klikam, a nie, nie robi się. To chyba wiecie co, chyba na Mineplay wejdziemy, bo on ma najlepszy hitting. Ukośnik L O G I N haslo jeden dwa trzy. Dobra, zalogowano. Tutaj będzie lepiej. O wiele lepiej. Wygramy sobie solo. Jesteśmy już. Trzy osoby już są. Peron, mapa. Patrz, Mikołaj. To wygląda nie jak
Mm.
tory, tylko jak kółko jakieś.
No, widać.
Poczekajcie, zaraz wracam.
Nie, musimy to planszówkę. Tata tak powiedział.
Już zaraz idziemy, wujek. Już idziemy, wujek.
Już zaraz idziemy.
Jesteś naszprycowany ołowiem.
Już zaraz idziemy.
Tylko że już gra się zaczęła.
To Wojtek, Robert idzie spać, bo ma drzemkę domowa.
Robert!
Dobra, już zaraz idziemy na tę planszówkę. Eliza, już wyjmij, my wtedy już będziemy.
Dobra, jak tu się rusza znowu?
Idź, bo tu jest generator, widzisz?
Albo sklep, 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 tu jest sklep.
Tu jest... Ale tu jest generator i tu są itemy, za co się kupuje w sklepie. <gasps> Kup endstone'a. Taki, taki kamień świecący, a to drugim przyciskiem.
Mhm.
Gdzie tu... Nie obij mi tą kulę, nie stać się. Patrz. Musisz kupić to. Idziemy zaraz, Eliza. Kamień kresu, patrz. Teraz pana to. Dobra, już daj mi usiąść. Dobra, i zaraz pójdziemy. Zaraz pójdziemy. Dobra.
Tego powstania.
Trzeba obudować to łóżko, bo jak się kom...
Eee,
Jakimi jesteśmy?
e, my jesteśmy...
Żółtymi. Dobra. No i inni nam mogą zniszczyć łóżko, jak nam zniszczą, to nie możemy się odrodzić. I przegrywamy. Dlatego trzeba obudowywać łóżko.
Dobra, jeszcze. A to jest dobry budulec do obudowywania go, dlatego...
Ale to są tylko kilka takich map oddzielonych. To takie... No... Kilka takich oddzielonych, a tu nie... Nie, że jest połączone. Tylko trzeba się budować do innych.
Ale co chcesz?
Trzeba... Ej, budujemy się do kogo? Do niebieskiego jest najbliżej. Ja, ja...
Ale tam jeszcze zielony się już do nas zaczął budować.
A nie, zielony. A, zielony. Jak zawsze zielony się do wszystkich buduje, nie.
Chłopaki, będziemy grać w Monopol.
Dobra. Ej, ty zielony łóżka nie zabudował!
Co? O, my jesteśmy żółci i się budujemy do tamtego.
Aha, ktoś nam fireballem chciał rozstrzelić.
Jaki chcecie pionek?
Za mocna obudowa niestety.
Ja zielony, ja zielony.
Jaki chcecie zielony?
Wiesz co, chyba to zielony chciał zrobić.
No wiem.
No to chyba niebieski, ale niebieskiego chyba w bazie nie ma.
Nie ma tu zielonych. Po prostu jaki chcecie pionek?
Możesz spać?
Ja chcę statek.
Nie,
Statek?
Tak.
bo i tak się odrodzimy, bo nic nam...
Ale możesz spaść tutaj? Bo jakim dziwnym sposobem
Mogę.
Pingwinka.
ty się poruszasz?
Jak chcesz, to może pingwinka.
No teraz stoisz w powietrzu.
Nie, bo się buduje blokami, żebym nie spadł, widzisz? Jak? Teraz przykładowo, jak niestety ruszyłem się do przodu, to spadłem, bo nie miałem bloków.
Padłeś?
Na tym to polega.
Jaki Robert?
Na spadaniu przez Roberta.
Robert?
Genialny pomysł. Kupujemy lepszą zbior zbrojkę.
Robert, jaki ty chcesz?
Co jakie?
Statki.
Ja chcę...
Albo nie, dinozaury.
Czekaj, czekaj.
Nie, brum, brum. Brum, brum.
Nie ma brum brum.
Jak?
No i dobra. A no to pingwin.
A no co ty
Pingwin.
Za żelazo i złoto.
A Robert, ty jaki chcesz, bo, bo Mikołaj wybrał ping...
A żelazo i złoto się bierze z Miką.
No.
Robert! Ty jaki chcesz, bo Robert, bo Mikołaj wybrał pingwinka.
Ja chcę mieć kaczuchę. Znowu ktoś do nas strzela ognistymi kulami. To jest dla mnie niepojęte. To chyba... No niebieskich już, niebieski już ma po bedzie. Niebieski nie ma łóżka, więc jak zginie, to przegrywa. Więc, kurde, żebym się teraz nie wywalił. Przynajmniej mam bloków idealnie, żeby się dobudować. Trochę daleko są te mapy od siebie. Zielony zostanie w tym momencie zniszczony.
A ty...
A! I teraz automatycznie zielony przegrał, bo zniszczone łóżko ma.
Nie, on jeszcze nie przegrał, musimy go najpierw zabić.
No jeszcze.
Więc jeszcze nie skończył swojego żywota.
A kto to jest zielony?
Taki kolor, bo my jesteśmy przykładowo żółci, bo my żółtą wełnę, a to człowiek, bo my gramy online.
Ale to jest człowiek czy maszynka?
Ja sobie włożę to do Ender Chesta. Ej, trochę dużo tego tu jest, co nie? Tu kupię sobie za to mieczyk.
Toż ty masz miecz.
Yy...
A lepszy.
No tak, ale lepszy. Tak, tak. O, teraz to już możemy się bić. Wszystko żelazne. Dobra, nice.
No, żelazny dobry.
Nie wiem, czemu żelazne rzeczy kupuje się za złoto.
A, a jakby teraz w tym czasie ktoś zbudował sobie łóżko do ciebie?
E, no to byłoby źle, ale niebieski ich już są wyeliminowali, więc naszych sąsiadów nie ma. Więc teoretycznie mówię, że...
Patrz, tu jest pokazane, którzy są, a którzy nie. My jesteśmy żółta drużyna.
Patrz, ile my mamy surowców!
No co?
Wow! Kupimy sobie... Kurde, nie stać nas na lepsze. Złoto na razie tylko. E, włożymy sobie troszeczkę surowców. Troszeczkę surowców. Kupimy sobie za to glinkę. Patrz.
O, gliną trzeba obudować.
No właśnie, gliną, patrz.
Ej!
Cyk! Dużo glinki mamy teraz, pa. Więcej niż wełny mamy tej gliny. To znaczy, że jesteśmy bogaci. Zjem sobie złote jabłko i mam dodatkowe dwa serca. O kurde! Bye bye! O ty skurczybyku! Aha.
Zbija.
Bum! Bum!
Bum! I spadł.
Zabiłem.
E, niebieskiego? Którego?
Morskiego.
A, morskiego, ale jeszcze jest drugi.
O, aqua, ale aqua jeszcze ma łóżko. Aqua jeszcze ma łóżko. Czyli morski. To znaczy, że Kismogeri, że jeszcze troszeczkę nam brakuje do rozwalenia wszystkich.
A zapomniałem, że my musimy używać patyka.
Nie. Patykiem go musimy.
No musimy chociaż dwa kile zrobić patykiem.
Tak. No.
No to musimy kupić ten przepotężny.
Patyk.
Bum. Kismugeri.
O ty!
Kismugeri, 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 Kismugeri.
Nie! A, masz je. Ej, ale
Musimy go zarąbać z siekiery, dawaj go z siekiery. Chodź tu.
on nam już zniszczył łóżko, bo uciekł.
No.
Naprawdę?
Kurde no. Nie no, czemu ty to nam zrobiłeś?
Pokaż, możemy...
Nie, on uciekł.
Możemy to sprawdzić. A no nie no.
Mamy troszeczkę przynajmniej w generatorze.
Widać.
Czekaj, kupimy to, to, to i...
Ty! Łóżko ci zniszczyli.
Wiem.
O nie, to jest źle bardzo.
A ja se łóżko obudowywałem. Ej, nie stać mnie na patyk.
Jak to?
No muszę mieć, zbierać pięć złota na patyk. Czemu te patyki są takie drogie? To jest przecież zwyczajny patyk, który odrzuca na dwa kilometry. Co jest? Ty, on spadł, patrz, spadł, spadł. Gościu spadł. Ale nubek. Jak głównie będziemy się chyba fireballami przemieszczać. Dobra, bierzemy sobie broń, patyk. Ej, co? On dziesięć! Co? On kosztuje dziesięć złota. Myślałem, że pięć. Ej, chamstwo.
A ile my?
Czemu oni zmienili ceny?
A ile my mamy?
Teraz mamy osiem.
No to jeszcze dwa złota. Dziewięć. Jeszcze tylko jedno złoto. Zaraz nam spadnie na głowę i będziemy mieli.
Kismugeri!
Już mam. Patyk.
Wow!
Stać nas na patyk.
Kupimy jeszcze Silverfisha. Ile kosztuje Silverfish? No i ale tu jest drogo. Kupujemy jeszcze pięknego Silverfisha.
Musimy u innych kupywać. Musimy u innych kupywać.
Tylko to włożę do Ender Chesta. Poczekaj. Nasz piękny Silverfish chciałby się z kimś przywitać, wiesz?
O no.
Ej, nasz Silverfish chciałby się z kimś przywitać.
Na przykład z zielonym.
Ciekawe czy... Nie, z Aqua.
A no, bo on...
O, o kurde, on robił Hismugeri teraz. Zaraz będzie, wiesz co, fireball na głowę. Zaraz będzie fireball na głowę.
Tak?
Ten Aqua to już się do nas tutaj idzie. Ej, czerwony ma pełny generator.
No. No nie.
Pójdziemy sobie do niego.
No.
Mamy jeden dynamit tylko.
Mhm.
Ale nie zużywaj go od razu.
A ktoś powiedział, że ja go teraz zużyję?
W sytuacji kryzysowej go zużyj.
Kurde! Przegraliśmy.
Nie,
Nie ukończyliśmy misji.
nie, koniec gry.
Patrz, klikamy sobie tak.
I znów.
Ale my musimy zrobić jeszcze jednego killa patykiem.
Nie, jestem, bo tu są ulice w Warszawie.
No właśnie.
Nie ma ich.
Patrz, musimy z- zrobić chociaż jeszcze jednego killa patykiem, żeby mógł to nazwać patykiem go.
A to to co?
Aleja Ujazdowska, Belwederska.
Troszeczkę mało osób jest, co nie? No to musimy chyba opuścić.
A ten pierścionek to...
Teraz gramy na duo.
to podatek.
Eee, co?
Podatek trzeba
Podatki trzeba płacić. To nienormalne. Jupi! Naprawdę to jest normalne. Podatki trzeba płacić. To na pewno nie jest normalne. Hismugeri. Bum bum bibi.
Czemu gra się nie zaczyna?
Patrz, to te twoje skrzydełka to jest pelerynka. Dzięki nim nie da się latać, rozumiesz?
No to po co one są?
Po to, żeby ładnie wyglądać i czemu kosztuje tylko dziesięć złotych. No troszeczkę, troszeczkę, tak bym powiedział, drogo jak na Minecrafta. Chociaż sam... Troszeczkę drogo jak na Minecrafta, bo Minecraft jest za darmo. Patrz, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go. Zabiję, pa, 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 zabiję, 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 zabiję.
Po co będziesz miał mniej tego, ale tego nie zabijesz.
No tak, bo jest lobby, ale pa, gościu, gościu naprawdę jest biedny. On jest, widzisz, bo on nawet se skina nie umie ustawić, tylko gra początkowym. Ale nubek. Nie no, Werkys wyszedł z gry, czy ja też wychodzę? Poczekaj, zagramy sobie może na innym trybie z tym patykiem. Sprawdźmy, czy może na...
Na stacji. Ja chcę na stacji.
O, patrzmy, czy na duo. Na... O, poczekaj, jaka jest mapa? D cztery jeden, tu są wyścigówki.
No też może być tak, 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 podoba mi się.
To będziemy na wyścigówce takiej, Mikołaj. Musimy kupić patyk.
A to jest tor.
Ale teraz możemy używać tylko patyka.
Ej, a środek to jest tor.
No, ale uwaga.
Nie możemy używać miecza, tylko patyka.
Więc miecze są takie...
Wykluczone.
No, ale dziesięć złota po to, żeby się z kimś... A jak nie mamy patyka, to możemy bić tylko z łapki. To jest takie troszeczkę bardzo złe, jak oni mają zbrojki. Bo dwadzieścia dwa złota musimy wydać, co równa się pięciu stakom żelaza do uzbierania, żeby kupić sobie głupi patyk.
O Boże! Ty nie umiesz, on, o pa, papa na jego oczy.
Co to?
Pana jego.
Zielony.
No bo my jesteśmy zieloni.
Jest! Lubię kolor zielony.
I jeszcze sprawdźmy, jak wygląda nasza wyścigówka. No spoko. No. Tylko sprawdzimy, mamy sąsiadów takich i takich, czyli żółtych i czerwonych jako sąsiadów mamy.
Ej, Robert, zabuduj.
Okej. Okay. Kismugeri dopiero nawet połowy nie mamy. Więc kupimy sobie kamień kresu.
Musi... A ile mamy złota? Cztery.
Nie no Boże!
Co zabudowujesz wełną? Wełna jest taka słaba.
No, wełnę to zniszczy się nawet łapką w sekundę, widzisz?
No wiem. Ale te pioruny na wełnie są fajne.
No mówiłem, że Kismugeri.
Są fajne, tak.
I teraz mamy za darmo wełnę od niego. Bardzo miły typ swoją drogą. O Boże, co ja zrobiłem? Tak, tak. I teraz potrzebujemy tylko jeszcze więcej złota.
Nie, on zbiera na wełnę, żeby obudować łóżko. Czy on...
Czekaj, sprawdźmy, ale my też sobie kupimy troszeczkę wełny, żeby się budować. Teraz musimy uzbierać kolejne pięć żelaza. Złota, przepraszam. Kurde. Co za... Nie, nie mogę, nie mogę bić z innej rzeczy niż z łapki. To mnie wkurza. Uciekam. Ajajaj.
Nie masz łóżka?
Nie mamy. Kurde.
On przez te słuchawki to coś w ogóle kontaktuje, że Kontaktują, podobno zaraz kończą, ja czekam.
Tak. Ja też chcę.
Aha. Aha, nie? Aha, nie tam robi.
Sprawdźmy, czy ktoś na solo będzie. Musimy zrobić tego jednego killa patykiem, no. Bo to niemożliwe. Żeby nie. Czekaj, coś sprawdzę. Jeśli nie zrobimy tego jednego killa patykiem.
A to wy przypadkiem już nie przegraliście zaraz?
No, chyba już kończymy właśnie. Dobra. Kończymy. Dobra, koniec. Trzy, cztery.